Nie jest daleko. To przez kościół na Teo.
Na co?
Na ten. Na tę drogę wyjedziemy. Przy samej bramie staniemy.
No.
No. Przez kościół pojedziemy.
Wygląda jakby wypili już coś.
Nie, ja nie piję.
Nie? Co?
Nie piję.
W ogóle?
Na święta wypiję.
Ale Janusz coś już wypił.
Tak. Janek wypije sobie.
Ale wypił, nie wypije. Chyba wypił już coś.
Kurwa, weź tego stołka. Stołka weź.
No faktycznie. Masz, Janek, stołek. Weź go przeżyć. Zapiąłeś się?
Co?
Tak.
Zapiął się?
Zapiął się.
Ja nie piję w adwencie.
Po co mam 100 zł płacić?
Ale Janek to z pół flachy już wypił na 100%.
Kurwa, ta kora taka ciężka. Blać gdzieś i z samochodem wieźć. Pizdu.
No 20 parę kilo ma.
Ile?
20 parę kilo.
Petkiem miał jechać, ale zajęty dzisiaj. On coś robi coś. Gdzieś do biura jakiegoś. Dzisiaj czynne biura?
A gdzie dziś czynne? A może gdzie w sobotę biura czynne?
Gdzie w sobotę tak?
Ty, a jak Zdzichu jechać?
A jak chcesz.
Lepiej tamtędy?
Pewno, że lepiej. Mniejszy ruch.
A Borman tutaj?
Tutaj, ja dzwonił do niego.
To, a co, nie chciał Borman wieźć?
Borman nie pije tyle czasu już.
Kurwa, jeszcze się
On jak wypadł z tanka, to już chuj. Niego 3 miesiące amby.
A później znów?
A później, jak, aby tylko spróbował, to już koniec.
Jeden kieliszek, nie?
Już popłynął.
Popłynął, co?
No jasne.
To podobnie jak ty chyba.
No a jak? A ja w pizdu nie piję w adwencie, kurwa się.
No to ładnie pije.
Ale żołądek się domaga.
Domaga, to żołądek ssie, nie?
No jasne.
Ssanie się włącza.
No.
Bo to żołądek ssie, tak?
No pewnie.
Aż boli czasami, nie?
No. A chce się czasami tak wypić. Ale chuj, nie. Pizdu.
Ale później jak usiądziecie, to...
No święto takie wino mamy, to siostra wypije sobie. Z Marcinem na pasterkę pójdzie.
No.
Przyjdzie z pasterki, to od razu flachę pierdolnie, albo z litra. U mnie w domu.
Z litra, nie?
No pewno, co to
No kurwa.
Na głowę.
na trzech, kurwa, flacha to chuj cał.
<laughs> Na głowę. Janek podpowiada na głowę.
No.
No. Przyjdzie z pasterki i będzie tego.
Jeszcze po dwóch to można wypić.
To już Zdzichu.
Ale chłop.
Dzień Wigilii można wypić po śledzika, czemu nie?
No
Janek wczoraj 2 kilo śledzi kupił, ja przyniosłem.
Tak?
No jasne.
To narobicie, co? Na święta.
Już narobione.
Już narobione.
No jasne.
Z cebulą?
No a jak?
Ja pierdolę.
On dla Janka zrobił, Janusz, i dla nas zrobił, i dla siostry dali jeszcze. Kurwa, gdzie tyle śledzi? Na pierdolu, tam więcej niż 2 kilo było, tam może ze 3.
A to skąd te śledzie, ty?
Z 31.
Spałem.
Z PSS-u kupił. Baniaków od razu, całą bańkę. Zapierdolę mi chuj. Mówi, zaczekaj chwilę, bo ja im rybę zaniosłem, to nie pstrąga.
Wiaderko nie mam.
No, no.
Zaniosłem mu rybę. Mówi, zaczekaj chwilę, ja śledzi kupię, to Janusz dla mnie zrobi ten słoik, a sobie resztę weźmiecie.
Zagrycha musi być.
No jasne. Dzień Wigilii mi zawsze kurwa śledzika pierdolę.
A wódkę już rozrobiłeś, czy jeszcze nie?
A ja wódki nie muszę kupować, ja mam na miejscu.
Ale czy rozrobiłeś już bańkę?
No jasne.
Już rozrobione.
No to 20 butelek mam rozrobione.
Przegryza się.
<laughs> No jak?
Kurwa, jak się ruszycie, to...
A dzisiaj ćwiartkę sprzedał, kurwa, dla Mazura sprzedał.
Ty? A czemu?
On w poniedziałek przyjdzie dla nas, on 2 dychy dla nas winny za wódkę.
No.
To ja mówię, to nie oddawaj tych 2 dych, przyjdziesz z spalinówką i popiłujesz te grube drzewo dla nas. Jakiego chuja? Mówi, dobra, no nie ma sprawy.
No. Tu Borman pewnie ruszy na święta.
No,
Nie?
a jak?
I znów będzie u was koczował.
Nie wiadomo.
No ale na pewno przyjdzie zobaczyć, co tam u ciebie słychać.
Ale zobacz, jakie oni mają zwyczaj. Wódkę piją, czy jedzą, oczy zamykają.
Ja dzisiaj dzwonił do niego, on tak trzeźwy.
Co, co?
Jeden i drugi, jak piją, czy jedzą, oczy zamykają.
Ale kto? Zdzicho też?
Też.
Ty oczy zamykasz, jak
Co?
Tak.
pijesz?
No, a chuj go wie dlaczego, ja nie wiem.
Ale to zamykasz i aż cały kieliszek przejdzie, czy tylko... Jak to jest?
No, biorę i zamykam od tego oczy.
Ja wyczuł się.
I chuj go wie dlaczego, nie wiem dlaczego.
To chyba tak samo.
Borman też tak samo. Żeby lepiej chodziło.
Może temu, kurwa, wy wyżyjecie po 100 lat będziecie żyli, albo po 150. Zakonserwowani.
Ty dzisiaj skoki. O 16.
No. No.
No, zdążę.
No kurwa, ja tam z wami siedzieć nie będę. Szybko podsypujesz i spierdalamy.
No, to co ja. No.
Co, już Kaśka ci przeszła, czy jeszcze czasami myślisz? Kaśka, przeszła ci, czy jeszcze czasami myślisz? O Kaśce.
Jeszcze cały czas myślę. Ty, ale wiesz co? Kurwa, jakie chuje?
No.
Chcieli, ja się dowiedziałem teraz.
No.
Chcieli bez nas pochować, dobrze, że ja załatwił tak. Chcieli bez nas pochować po cichu.
Jak to po cichu?
Matka, kurwa, z tym, z córką, siostrą jej.
Ale Krzysiek, to oni by więcej kasy wpierdolili.
Pizdu.
Oni by więcej kasy.
A Józek mówi, bo to szwagier zaraz mieszka tam obok mnie.
No.
Czy nie? Józek mówi, kurwa, widzisz dzisiaj? Chcieli, dobrze, że to tak załatwił, dobrze, że do ciebie Baśka zadzwoniła.
No. No.
Mówi, kurwa, bo ten. Bo chcieli po cichu pochować.
Ale oni na kasie zarobili.
A później pieniędzy nie mieli, a to, tamto i wiesz.
Ale jakby byście mi pochowali? Toż ty kurwa ostatnią osobą byłeś, która ją widziała.
Nic by nie wiedzieli, jak oni by pochowali, nikogo by nie było na pogrzebie.
Nie, bo tam niby chrzest trzeba pochować.
A tak było może z 15 osób.
Ty, a Kaśka gdzie pochowana jest?
Na Karakula,
Też w Karakula?
No.
tam samo, gdzie Ulka.
No to będziemy to zobaczyć.
Gdzie Ulka i gdzie Walka?
No jasne.
No.
To dziś może koło siebie.
Walka oddzielnie, walka pomnik ma. A ten, a Ulka z tym jeszcze nie.
A to kto pomnik? Andrzej zrobił?
No Andrzej. Ale tak zrobił za 4000 taki. Zajedziesz, zobaczysz. <coughs> Ładny pomnik, nie powiem. A to po znajomości było. Robiono tamka, Michała żonka była. I tego. Zaproponowała. I Andrzej, a teściowa nalegała, nalegała, aż wreszcie, kurwa, zrobił on. Ja zajeżdżam, patrzę, pomnik stoi. Nie poznał z daleka, kurwa. Jeśli nie było pomnika tego.
Ty byś, ty może nie poznałeś, gdzie ona leży. Jak pomnik był. Czy wiedziałeś?
Nie, kurwa, matka. Zajeżdżasz, zobaczysz, elegancki pomnik. Staram się do Ulki, dla Kaśki jeszcze.
Też jebnąć? Ale to co,
Ale trzeba trochę kasy, trzeba przestać pić i tyle.
zoszczędny? <laughs> To właśnie, to taki kurwa główny warunek, co?
No.
Przestać pić.
Przestać pić i odłożyć.
I to, wiesz co? Przestać pić to łatwo powiedzieć, kurwa.
Czemu ty? Jak ja będę robił w lato, całe lato u Sławka, to kurwa, no nie ma sprawy, no to zarobię.
No to na luzie, no. A co tam tylko na papierosy?
Teraz byłem u niego, drzewo rąbałem, to cały mi 5 dych. Nie rąbałem, tylko piłowałem.
No.
Na terminalu. A on czekał na mnie w domu. Ja zadzwonił i ja mówię, kurwa, co tam siedzisz? Co jest? Ja już na terminalu jestem.
No.
Samochodem pojechał. Gdzie rowerem można jeździć?
Ty, Zdzichu, Zdzichu.
Teraz dwa rowery mam.
Zdzichu.
No.
A ja dla was mam 3 litry samogonki, zapomniałem na 55%.
Kogo?
Samogonki na 55% ci mam. Z żyta.
Tak?
Ta, specjalnie dla ciebie.
To dasz.
Przyszykowane już.
No.
No tak.
To będzie na Sylwestra.
No to kurwa, to najlepszy ten.
No.
Najlepszy to jest towar. To
Ja tędy rowerem jeżdżę. Się Sowlany.
lepszy jak spirytus. Z worków. Trochę.
Tu słaby ruch. To temu kurwa tego. Ten rowerem dobrze jechać. Tu ja ze Sowlanami to ja skręcam, ja nie... Pierwszy raz jak jechał, nie wiedział tej drogi, zapomniał. O tej drodze, zaraz pokażę.
A, tam w lewo gdzieś jest, tak?
No. No my tu drogę robili, tam dla faceta. Ze Sławkiem i z Darkiem.
Dzisiaj Jaga gra.
O, tu skręcam i jadę prosto.
A ja mogę tędy skręcić, czy nie? Czy
Przyjechać przyjedziesz, tylko to nie będzie rozpędzać się, no pewno.
chujowa droga, tak? Ale jak przejadę? Tędy szybciej jest?
No jasne, możesz jechać.
Ale asfalt jest cały czas? Nie ma.
Nie ma, tam piasek tylko.
Kurwa, ale wyboje.
Jedź tędy.
Ale tu wyboje, kurwa.
Albo jedź tędy, bo kurwa, tu jeszcze resory gdzie spierdolisz.
Nie, nie może.
Bo tu rowerem to ja przejadę, tam piachu do chuja, rozumiesz?
Zdzicho!
Ale jeżdżą tymi swoimi samochodami, tymi porozpierdalali wszystko, kurwa, że mu stają. Całą drogę zjebali.
No tak, no.
Tu biegają te pędziwiatry.
<laughs> Jakie pędzi wiatry?
No to jest firma pędziwiatry.
Co to za firma?
Firma, co sportowcy, no.
A,
No i na
Kładach.
kładach jeżdżą.
<laughs> Kłakach.
No, jeżdżą, tam rozpierdolona jest droga tam.
<laughs>
Tędy to legalnie.
Przyjechać przyjedzie, bo tam jeżdżą ludzie, widać. Ale taka droga.
Mam jeszcze ci Napoleona, jakbyś chciał.
Co? Napoleona?
Napoleona, no. Tylko nie wiem, 35% to chyba za mało jak dla ciebie.
Pewno, co ty.
Kobiety, nie kobiet.
To dla baby.
Najgorzej, że kobiet nie ma.
A to masz swoją żonę.
No ja mam, ale u ciebie nie ma.
A no.
Na razie.
Nie, Zdzicho powiedział, że więcej baby nie będzie w domu.
O, ja przedtem jechał pierwszy raz ten przez Karakulę i skręcał w wolną drogę, kurwa. Tam dalej.
A ja myślałem, Zdzichu, że to będzie do 3 razy sztuka. I ta trzecia sztuka ciebie pochowa.
No.
A to chuj.
Chuj. Nawet kurwa do imienin moich.
To Sławka powiedziała, żeby żadnej kobiety w chacie nie było.
Nawet do imienin moich nie dożyła.
Wszystkie zabiera.
Ty jesteś, kurwa, jak czarny wdowiec.
<laughs> No.
Ty. Jak jest czarna wdowa, to ty jak czarny wdowiec jesteś.
No.
Czyścisz te dupy jak złoto. A coś się kręci na osiedlu, czy nic?
Ja nie chcę już żadnych.
Ale czy coś chodzi, pytam. Chodzi coś?
Chodzi tam. Jest tylko to.
Chodzą jeszcze? Chodzi coś na osiedlu, jakieś dziewczyny?
To pewno.
No to kurwa, to niech wpadnie, może akurat w oko ci wpadnie.
Chodzi.
A, Irena mówi.
To będzie czwarty prędzej.
A była w Warszawie, rozumiesz, to co Janusz nie chciał jej ruchać.
A czemu nie chciał?
Rozumiesz? Była ona w Warszawie u córki. Gdzie tam dzieciaki pilnuje, co nie?
No. No.
Rozumiesz? I ten dzwonił, Andrzej dzwonił do niej, mówi, kurwa, ten o. Mówi, Kasia nie żyje, co nie?
No.
A później do niej mówi, bo ja z nią rozmawiałem, co nie? Do niej mówi, dobrze, że ja ciebie jemu nie oddałem, bo kurwa, znowu umarła. Następna. Nie mam szczęścia, pizdo.
Ty, ale żeby dla Kaśki...
To z walką byłem nastawiony na to, czy wcześniej, czy później.
Ale walka nie piła później.
Nie no. Piwo tylko piła.
Ale nawet jak już teraz, później już na koniec też?
Pewno piła, piwo.
To ile ona pijała?
Piwo piła. Ostatnio ja kupiłem dla nich 6 piw, dla Elki i dla niej. Elka w Anglii jest teraz. Pojechała do Anglii.
No.
Ja wczoraj byłem w tym, nie, przelewu nie było.
<laughs> Gdzie? W banku?
No byłem w banku, myślę, zajdę piątek zobaczę.
Białek.
W poniedziałek muszę iść.
W poniedziałek kasa wpadnie.
No.
Życzenia złożę dla Ani. No wszystko znajome stoję, to tam chuj.
Ty, ale tutaj to kurwa tędy? Wyjadę, wyjadę. Tam jedziemy, nie?
No pewno w lewo.
A Janusz już do opieki złożył, czy jeszcze nie?
Nie, teraz bilans robią, to teraz bałagan.
Nie. A to teraz bilans, to wiesz, ale zarejestrować się można.
Kurwa, zawsze jakaś wymówka.
No jasne. Zawsze to parę złotych padnie, jakiego.
Tam Zdzichu, nie?
No.
No tędy jeszcze nie jechałem.
To co tam podjedziemy?
O, i tutaj o.
O, tu już? Tu, tu?
No, tam dalej chyba.
Gdzie mam skręcić? Tu, tu do lasu raczej.
Tutaj gdzie jest ten. No.
Tu? Nie.
Gdzie dalej?
To chuj, Zdzichu, jeszcze niedziela, poniedziałek i we wtorek walisz.
No.
Litra.
Litra legalnie.
Całego.
No.
A w środę poprawiny.
To na rok. Tu na tym.
A jak gdzie pijemy, to chociaż jemy.
No tak, ten co nie je, to jest po nim już.
Tu na tym rondzie. O, tę drogę.
U nas przy to podstawa jedzenia.
No tak. Saduny Zdzichu jedli, czy nie? Jak pili?
Co?
Saduny jedli, jak pili?
A gdzie tam Bogdan w ogóle nie jadł?
W ogóle, nie?
To walka znalazła jego.
Gdzie?
U siebie pod piecem. Już nie żył. I dla walki wódka odeszła i wszystko. Momentalnie była piana, nie miała z kim wypić. Zaszła do Bogdana, bo ja już nie pił.
No. No.
Zaszła do Bogdana. A gdzie tam druga będzie droga, pojedziemy przez kościół.
No, do Bogdana i co?
I znalazło jego pijanego.
Znaczy sztywnego chyba.
O, Teo.
Sztywnego chyba ty. Czy pijanego jeszcze?
Piany spał.
No ale mówiłeś, że zmarł.
Tu jedzie.
To kiedy on zmarł?
I jedziemy prosto tak o.
Jak?
Jedziemy w tę drogę.
Którędy?
Jedź, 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 jedź.
A mogę ja tam?
Tam droga pewno jest. Skręcaj pizdu. I o tam o. Pojedzie.
Kurwa, co on
Gdzie, kurwa?
Ty nie tą drogę powiedziałeś, ja ty. Zdzichu.
Czekaj, tędy.
Tam jest droga, Jan.
O, tam, o. Kurwa. Tędy jeżdżę przecież. Tędy cię. Dobra.
To jak ona go znalazła? Sztywnego czy pijanego? Bo nie...
On spał już nie żył, ona znalazła.
No to jak spał, jak nie żył? To nie żył, to nie spał.
Ona do niego, a on kurwa nie żyje. No pijany był.
No.
Oj, ta droga.
Wątroba pierdolnęła.
No jak? Jak on nie przegryzał nic. Anka jemu nanosi jedzenia, to jemu powyjadają, powyjadają, kurwa, to on nie chuja. <laughs> Pizdu.
Jemu powyjadają.
No jasne, a on nic nie przegryza.
A on kurwa nie ma.
Tylko daje mu papierosa, kurwa.
No i szklankę wódki.
Bogdan. No.
Przy okazji.
Tu, tu.
Dobrze, my jedziemy dobrze?
Co?
Zdzichu, my dobrze jedziemy?
Dobrze, dobrze, dobrze. O, masz cmentarz. Skręcę tu w prawo. Przy tym wyjedzie, przy bramie akurat stanie.
Kawałek to jest dla bezdomnych.
Ty dobrze?
Dobrze, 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 dobrze.
No dobrze, dobrze, tu przy bramie staniesz.
A, bo tamtą drogą tutaj dojedziemy, tak?
No pewno.
Tamtą drogą, nie?
A my teraz na lewo pójdziemy.
Bo się daleko nie iść, tu trzeba.
A my teraz na lewo.
Kurwa, tu on stanie przy bramie. I tyle.
A brama otwarta w ogóle?
No.
Tak, tak. No.
Gdzie to kurwa?
A wy macie klucze?
Skąd?
No jak? Skąd?